Artur! O! Oj! Timo Werner na środku, tam jest Lukaku! Jest okazja na zaatakowanie rywala Lukaku! Co teraz zrobił Lukaku? Wyśmienite uderzenie Belga! Anglik w głowie na pewno ma ten rzut karny z Euro 2020 i wie, że teraz nie może popełnić błędu! Piłka jest postawiona na drugim metrze od bramki Navasa. Jaki więc plan będzie miał Kostarykańczyk? Rashford jest już gotowy, wybrzmiał gwizdek arbitra, cały świat patrzy, Marcus Rashford!
Relax and take notes.
Anthony Martial, Anthony Martial, Asenjo broni! Sergio, Asenjo! I wow. Piłka w narożniku, będzie dośrodkowanie w pole karne, uwaga, Haaland! Ależ złożył się do tego Norweg! Zerknijmy raz jeszcze na tą maestrię Erlinga Haalanda, bo niewielu graczy byłoby w stanie tak uderzyć piłkę! Urwał się od opieki obrońców i kapitalnie ręką umieścił piłkę w siatce! Okej, ja jestem świadomy tego, że każda odsłona ma swoją perłę. W FIFA 21 było coś takiego, że jak był rzut wolny na linii bramkowej, to bramkarz ustawiał się za siatką i w nią kopał przez 13 godzin. I ja to rozumiem. Tylko z jakiego programu i z jakich obliczeń wyszło, że jak jesteś faulowany w polu karnym, dostajesz wolno karny? Ja wiem, że to jest ułomne, ale pomyślcie sobie, jakby taka sytuacja stała się na meczu. Jest faul w polu karnym, sędzia bierze tą piłkę, daje sobie ten swój spray i odmierza te kroki. Piłka dograna odchodząca od bramki przeciwnika poszła do góry, ależ będzie starcie! Uwaga, dobry strzał, świetna rotacja, ale nie wpadło! Nawet Wiktor Ibarbo by się nie powstydził, gdyby zatrzepotała w siatce! Na ten moment, jeśli coś przekracza granicę rozsądku, jest tylko jeden sposób, aby sobie z tym poradzić. Waka maka town, du ty dari duri dam, dy ty, dy dy ty dam. Jestem świadomy tego, że wielu graczy prosiło o zmianę pogody, żeby można było grać w śniegu, ale nie jestem pewien, czy dokładnie o to chodziło.